Więc tak, po prawie dwóch miesiącach mamy w końcu Skibidi Toilet siedemdziesiąt dziewięć part jeden, czyli część pierwszą. No i dzisiaj oczywiście sobie na to zareagujemy. Trwa to siedem minut osiemnaście sekund. No i co? Ja oczywiście jestem probg, jak chcecie, możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i to jest pełna moja reakcja. Się w ogóle, w ogóle zapomniałem o kiblach i jak coś, to sorry, że właśnie pod tym materiałem mówiłem, że mam nagrać analizę i ogólnie y, moje teorie i jeszcze z liki jakby do siedemdziesiątego dziewiątego odcinka, no ale po prostu no n-, nie miałem ogólnie takiej chęci do tego wewnętrznej, ale na pewno pod tym materiałem, pod tym siedemdziesiątym dziewiątym Skibidi Toilet, na pewno to się pojawi do tygodnia czasu, bo wiadomo, czasu jest trochę mało miałem wtedy, bo egzamin miałem i tak dalej i tak dalej. Ale teraz jest na luzie, bo już prawie wakacje tak naprawdę, więc, więc mam multum czasu tak naprawdę, nie? Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy oczywiście. Portable kamera V dwa. Czarny mówca, chwila, bo ja mam jakieś napisy zwalone. Tak, wiem, siedemset dwadzieścia p, bo mi kurde laguje, e, bo mi laguje ten, jak to się nazywa? Mm, bo mi laguje po prostu wideo, nie? Dobra, teraz powinno być git. Co to za baza? <clears throat> I Plungerman to chyba jest, co nie? Ja, ja widziałem urywki tego, e, lików widziałem urywki, ale <clears throat> właśnie miałem nagrać ostatnio, tylko nie spodziewałem się, że tak szybko to wszystko wyjdzie, co nie? <clears throat> Jakiś skibidi? <clears throat> Co? To się rozłoży na części, zobaczcie, co jest w środku. Ej, no nie, no boom, znowu takie taktyki chłop robi? Czy to będzie takie sus, dwuznaczne? Dzieci to oglądają, tak by the way, ale dobra, nieważne. <clears throat> Naprawdę? Od wielu godzin? <clears throat> Co tu się dzieje? To jest jak krzesło w ogóle było, nie? <clears throat> Co to jest w ogóle? Astro! It's too late? It's too late? No nie, no co oni zrobili? I czemu?
<clears throat> To jest T V Women w ogóle. Ej, co, co to jest? Ej, kto to jest? Ej, ja nie wiem w ogóle, w ogóle co, co to są w ogóle, to wygląda jakby R T X, serio, brat w ogóle do tego się przyłożył. Nie wiem, możliwe, że się opłacało czekać te prawie dwa miesiące, no to Skibidi Toilet, no ale to jest w ogóle część pierwsza, więc pewnie na część drugą pewnie będzie trwała dziesięć minut i będziemy czekać jeszcze dłużej, z trzy miesiące. <clears throat> Co? Co jest? No to nieźle, nie? Brata załatwił, nie? <clears throat> Ale smooth to było. <clears throat> Co jest, nie? I czy? Ej, to jest ten, jak ten z siedemdziesiątego ósmego odcinka. Ten taki mutant, tam Hunter się nazywał. Ej, no. <clears throat> Sorry za moje ten kaszel, nie? Ale y, już jestem w trakcie leczenia, biorę leki i tak dalej i mi przechodzi powoli już. <clears throat> W sumie to nie widać, ale przechodzi na pewno. <clears throat> Kto to, kogo to jest w ogóle baza? Z głośników baza? Nie no, chyba jakaś druga baza kamer, mi się wydaje.
They ruined my fit.
Niszczyli mi figurę?
Beast.
<clears throat>
Kill them all.
No ale o co chodzi? O kurde, to jest baza tych! O kurde. <clears throat> O kurdens. I to jest baza tych kamer. <clears throat> O mutant. I on jest taki wielki jest? Ej, serio on taki wielki był? Ej, co? Co? Ej, say what? On taki serio był ogromny? Przecież on jest rozmiarów prawie, że nie wiem, tytana. No w sumie no nie tytana, ale pewnie by mu sięgał do połowy, nie? Jakby to był taki kurdupelek, pamiętam. Ej, no co jest, on już urósł? No w sumie widzicie, chodzi na siłkę, wiecie, siłownia, siłownia, te sprawy, wiecie, nie? Sterydy. <laughs> Coś o tym wiem. <clears throat> O kurde, no. To nieźle. Co to? Ale, fa ale fajne, nie? Jakby taki wojenny, jakby taki był z drugiej wojny światowej. Co to jest? Co to kuźwa jest? To jest Skibidi Toilet? Ej, to jest dalej Skibidi Toilet? Nie jest jakiś ten? Fando? W sensie, no to jest dafuqboom, nie? Ale <clears throat> Co to jest? Co za tytan? Kupimy ci trochę?
No, <laughs> gra trąb dominacji. <clears throat> Daczyw? <clears throat> Co jest? <clears throat> Kto to? <clears throat> Rozwalili mu tarczę, czy jej rozwalili? A nie, myślałem.
Fools. You have no idea who's coming.
<clears throat> No nie, nie mam pojęcia, kto nadchodzi, no. Może byś mi powiedziała? <clears throat> To nie jest Watchman of Doom? Ten, ten Tytan T V Man zarażony? Chciałem cię to rozszyfrować, co on gadał, bo nie, nie, nie tego. What the fuck? O, co tu jest zarobiste, co jest? <clears throat> W ogóle to wygląda, jakby tam było mikrofalo. Aż jakość się tak ten zniekształciła. <clears throat> Co jest, nie? Ej, nie, gdybym, gdybym mógł, to bym odpalił to dosłownie w cztery K, nie? Chyba mi komp by wybuchł wtedy, ale gdybym mógł, odpaliłbym to w cztery K. To dosłownie, słuchajcie, to byłoby takie zarąbiste, nie? Ja pierdzielę. <clears throat> Co tu się dzieje? <clears throat> Co jest? Ty kamikadze tam poleciał w ogóle. <clears throat> Allah Akbar. <laughs> Co jest? Co ma za jakąś pałkę? Co tu są za jakieś rakiety? What the fuck? Ej, nie no, Boom się postarał akurat w tym. <clears throat> Co jest scientist? <clears throat> Ej, co jest? <clears throat> Ej, wow. <clears throat> Co jest? <clears throat> Co tu się dzieje w ogóle? Co za jakiś mi... Um, <clears throat> miecz? Um, czy scientist nie żyje? O nie, to był ten Kleiner! To był ten Kleiner! On teraz ucieka stamtąd. O kurde, panie Chryste, co to jest za machina wojenna? Ten, ten, on, ten Watchman of Doom. Cała baza Tytan, cała baza kamer jest rozwalona, co jest? I ale on też chyba jest zniszczony, w sensie no się pali, ale... <clears throat>
Cosmos hears no cries.
Hmm, czy muszę pogłośnić, bo sam nie słyszę aż.
Only power speaks.
Mhm. To, to jeszcze minutę trwa. <clears throat> Ej, co jest? <clears throat> No i dalej próbują atakować, ale po co wy? O, lepiej się chowajcie! Ludzie, w sumie te kamery.
Chowajcie się. Aż kamera woman, nie? A bo ten! Bo tu jest, patrzcie. Patrzcie, punkt widzenia mówcy, czyli P O V. Czyli my jesteśmy tym, speakermanem jakby. Mamy kamerę, no tak, no. Na początku odcinka tu było, no, portable kamera, no ta, no. Logiczne chyba. <clears throat> Co jest? Ej, co to jest? <clears throat> Ekrany przy... Co jest? Przenośne ekrany? Co to kamera offline? Ej, what the fuck? Ej, co jest? Ej, <clears throat> ale już koniec? W sensie... A to wychodzi, że to jest koniec. No cóż, mamy tu będziemy mieli ponad siedem minut do <clears throat> analizy jakiejkolwiek, słuchajcie. Ale przyznam wam szczerze, dwa miesiące prawie, no półtorej miesiąca raczej mi się wydaje. E, nie pamiętam, kiedy ostatnio wyszło siedemdziesiąt osiem Skibidi Toilet. Nie, Wielkanoc wyszło, pamiętam, wtedy to nagrywałem. To dosyć dawno temu w sumie. To w kwietniu, nie? A mamy czerwiec. Więc w sumie dwa miesiące, no jakoś mniej więcej mi się wydaje. Albo nie, nie pamiętam zresztą, kiedy był Wielkanoc. Ale to słuchajcie, było zarąbiste, nie? W sensie to, co tutaj odwalili, nie? Z tymi, tymi tu w ogóle, nie? To było zarąbiste. To w ogóle na, na miniaturce w ogóle jest, nie? Ja pierdzielę. Co to jest, nie? No cóż, no. Mam nadzieję, że to wam się to podobało. No... No na pewno pojawi się analiza w tym tygodniu, mam taką nadzieję. I też analiza innych youtuberów, bo mi się wydaje, że siedemdziesiątego ósmego nie mam po co analizować, jeżeli już reszta multum innych youtuberów, mniejszych, większych, analizowało ten odcinek. Yy, więc no co ja mogę więcej powiedzieć? Ja tylko tutaj przyszedłem odwalić swoją robotę, zareagować na ten odcinek i tyle, nie? Dajcie znać w komentarzu, co jeszcze mogę zareagować. Na pewno Digital Circus Part cztery się pojawi w tym miesiącu raczej, bo też Part pięć wychodzi, ale no cóż, ym, to było Skibidi Toilet siedemdziesiąt dziewięć Part jeden. E, będziemy znowu czekać pewnie do wakacji, pewnie w sierpniu albo w połowie lipca pojawi się kolejny odcinek i wtedy pewnie zareaguję na tą serię, ale cóż. Ja się z wami oczywiście żegnam. Chcecie, możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Ja byłem probg. Do następnego i siema. I oczywiście uważajcie.
Uważajcie oczywiście na skibidi toilet, żeby was tak nie zaatakowały ani nie zjadły jak w tym odcinku. Siema!